Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król i Maryja zawsze Dziewica. Kanały YouTube Pozwólcie ukochać się Bogu i Damian czterdzieści cztery trzydzieści trzy przedstawiają modlitwę uniżenia. Odcinek drugi. Opracowała na podstawie broszurki pani Marii Rybińskiej-Górka Iwonna Teresa. Opracowanie graficzne i montaż Damian czterdzieści cztery trzydzieści trzy. W poprzednim odcinku mówiłam o tym, jak to sam Pan Jezus daje nam wzór do naśladowania Go w modlitwie uniżenia w godzinie świętej, kiedy to, zanosząc do Boga Ojca gorące błagania, pada na twarz w ogrodzie oliwnym. I potem wzywa nas do takiej postawy w czasie towarzyszenia Mu duchowo w godzinie świętej poprzez Małgorzatę Marię Alacoque, wzywając ją, aby spędziła w zjednoczeniu z Nim tę godzinę świętą właśnie w pozycji leżącej twarzą na ziemi. Święta Faustyna Kowalska także praktykowała ten rodzaj modlitwy uniżenia, jak o tym mówiłam w poprzednim odcinku. Pozycja ta, tak zwana prostacja, czyli leżenie krzyżem, padanie na twarz, to prastara i najrzadziej spotykana postawa liturgiczna i postawa pobożności prywatnej. Wzmianki na temat ten znajdują się już w Starym Testamencie, w Księdze Rodzaju, Jozuego, Powtórzonego Prawa czy Pierwszej Królewskiej. Od samego początku postawa ta była przyjmowana do pobożności prywatnej, zaś do liturgii rzymskiej weszła prawdopodobnie pod wpływem ceremoniału bizantyjskiego. Celem naszych nagrań jest przybliżenie wiernym wyznawcom Chrystusa, słuchaczom naszych kanałów tej właśnie formy modlitwy i pozycji modlitewnej, zwłaszcza w czasie odprawiania godziny świętej, bowiem może ona nam ułatwić głębokie zjednoczenie z Bogiem, który pokornym łaskę daje. Człowiek, przyjmując tę postawę, nie może bardziej się uniżyć, pokazać swą bezsilność, ufność i całkowite zdanie się na Bożą opatrzność, okazać swoją wiarę w miłosierdzie Boże.
Przykłady owocności tej modlitwy, jakie później przytoczymy, ilustrują, jak Pan Bóg jest wrażliwy na nasze potrzeby duchowe i fizyczne i jak taka forma modlitwy zmienia samego modlącego się. Autorka broszurki Modlitwa Uniżenia, pani Maria Rybińska-Górka, zwraca jednak naszą uwagę na to, że modlitwa uniżenia nie jest panaceum na wszystko i nie może być traktowana konkurencyjnie w stosunku do innych danych nam od Boga, znanych, wskazywanych i zatwierdzonych przez Kościół katolicki modlitw i praktyk pobożnościowych. W żadnym razie nie może ona mieć charakteru zewnętrznego, gdyż Bóg patrzy w serce człowieka modlitwy. Serce ufne, pokorne, przebaczające krzywdzicielom, otwarte na Boga i bliźnich, pochylające się nad cierpiącym bratem czy siostrą, otwiera morze Bożych łask i błogosławieństw. Skuteczność naszych modlitw nie ma więc nic wspólnego z zewnętrznymi gestami, formami i wielkością pokuty, lecz z usposobieniem serca ludzkiego. Jeżeli to usposobienie mojego serca będzie w ścisłej harmonii z moją postawą uniżenia w pozycji leżącej z twarzą na ziemi, wtedy z pewnością Bóg nie będzie w stanie odmówić mi czegokolwiek, o co Go poproszę, bo będę prosić Go o to tylko, co będzie zgodne z Jego świętą wolą i o to, co On sam pragnie mi dać. Tylko Jezus jest naszym jedynym Panem, Królem i Bogiem. On stworzył nas dla siebie i poza Nim, żyjącym i działającym we wspólnocie Kościoła mocą Ducha Świętego, nie znajdziemy ani szczęścia, ani miłości, ani życia wiecznego, bo tylko Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Posłuchajmy teraz, co mówi ksiądz Dominik Chmielewski na temat modlitwy uniżenia.
Gdy się uniżasz, to Bóg wylewa na całą twoją rodzinę swoje miłosierdzie. Zabiera poczucie winy, nasz lęk przed Nim, podnosi i stwarza na nowo. Wywyższa i stwarza nową tożsamość. Nakłada na twój palec pierścień godności syna i córki króla i zabiera brudne szmaty grzechu. Nakłada na ciebie królewską szatę Jezusa. Od tej pory jesteś księciem i księżniczką. Piekło boi się takiego człowieka stworzonego na nowo przez Boga poprzez pokutę i miłosierdzie Boże. Gdy masz świadomość, jaka jest twoja nowa tożsamość, wartość i godność umiłowanego syna czy córki Króla Wszechświata, to zrobisz wszystko, aby nie grzeszyć. Jesteś synem i córką Boga, narodzonym na nowo w Maryi przez Ducha Świętego, na wzór Jezusa. Objawiaj światu królewski styl Jezusa. To jest twoja nowa tożsamość. Nigdy o tym nie zapominaj. Ksiądz Dominik Chmielewski, rekolekcje w Pile w dwa tysiące trzynastym roku. Módlmy się. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Maryjo, służebnico pokorna, prowadź nas drogą pokory do Twego Syna Jezusa, aby On doprowadził nas do swego Boga Ojca w niebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.